Zadanie 21 czerwiec CKE 2025. Kwadrat K2 jest podobny do kwadratu K1 w skali 5. Zobacz rysunek. Suma pól tych kwadratów jest równa 78. Polecenie. Długość boku kwadratu K1 jest równa. 4 odpowiedzi mamy do wyboru. W zadaniu mamy obliczyć długość boku kwadratu K1. Kwadrat K1 to ten mniejszy kwadrat. No i długość boku kwadratu oznaczamy sobie zawsze literką, czy przeważnie literką A. Co wiemy z treści zadania? Że kwadrat K2 jest podobny do kwadratu K1 w skali 5. Skalę podobieństwa oznaczamy sobie małą literką K i to będzie K2 do K1 jest równe 5. Z treści zadania jeszcze wiemy, że suma pól tych kwadratów wynosi 78, czyli pole kwadratu 1 dodać pole kwadratu 2 równa się 78. No i mamy obliczyć długość boku kwadratu K1. Ta skala podobieństwa, którą tutaj mamy, no to oczywiście powstaje poprzez ułożenie odpowiedniej proporcji, czyli A1 do A to jest 5, ale ponieważ my mamy pola, więc musimy skalę podobieństwa przerobić sobie na taką, żeby wykorzystać te pola. Wykorzystujemy do tego zależność, którą tutaj widzimy, a w tablicach matematycznych jest to strona 22. Jeśli porównujemy pola, czy jeśli działamy na polach, to mamy skalę do potęgi drugiej. Jeśli byśmy chcieli działać na objętościach, to jest skala do potęgi trzeciej. Czyli skala do potęgi drugiej, no to będą już pola, czyli to będzie pole kwadratu K2 przez pole kwadratu K1 i to jest równe 5 do potęgi drugiej. No oczywiście zwykła ta skala to jest A1 do A, ale jak już obliczamy pola, no to dokładamy sobie jeszcze tutaj po jednym boku i w ten sposób mamy oczywiście inną proporcję. Dobrze, to jeszcze sobie tutaj to przekształcimy to, czyli pole kwadratu K2 podzielone przez pole kwadratu K1 to jest 25. Pomnożymy razy pole kwadratu K1 i pole kwadratu K2 to będzie 25 razy pole kwadratu K1. No i ładnie nam tutaj ułożyło się, że wyznaczyliśmy sobie pole jednego kwadratu, uzależniliśmy od pola drugiego i ładnie nam tu pasuje, żebyśmy sobie mogli to podłożyć pod to równanie. Tak naprawdę powstał nam układ równań do rozwiązania, ale nie zapisaliśmy tego w klamerce. Nie zawsze trzeba zapisywać tego jako taki standardowy układ równań. No to podkładamy, czyli pole kwadratu K1 dodać pole kwadratu K2, czyli 25 pole K1 to jest równe 78, to jest oczywiście jedno pole, czyli 1 dodać 25 to jest 26 pole Kwadratu K1 to jest 78. Dzielimy przez 26, wychodzi, że pole kwadratu K1 jest równe 3. Pole kwadratu liczymy ze wzoru a do kwadratu, czyli pole kwadratu K1 to jest a do potęgi drugiej wynosi 3. Mieliśmy obliczyć a, czyli a to jest po prostu pierwiastek z 3. I uzyskujemy odpowiedź A. I tym sposobem zadanie mamy zakończone.